Twoje zdrowie, witamy Państwa bardzo serdecznie dzisiaj z Panią Dorotą, z Panią dietetyk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy na temat takiego problemu, który dotyka wiele osób, które się odchudzają. Zmieniliśmy swoje nawyki, zdrowo się odżywiamy, pilnujemy kalorii. No ta waga nam nie spada. No ale widzimy po ubraniach, że coś się zmienia, że sylwetka się kształtuje. Dlaczego tak jest?
Ogólnie no, dużo różnych czynników wpływa, ale generalnie to, co zawsze podczas właśnie odchudzania powinniśmy mieć na uwadze, że najważniejsze jest to, żeby widzieć właśnie różnicę w samopoczuciu i żeby widzieć różnicę też po ciele, w pomiarach na przykład obwodów, bo niestety na wagę wpływa bardzo dużo różnych czynników. I tutaj już pomijając różne jednostki chorobowe, zaburzenia hormonalne, to już tutaj nie chcę w tą część wchodzić, bo u osób z takimi jednostkami chorobowymi redukcja wagi inaczej troszeczkę może następować i ta waga może bardziej się wahać mimo stosowania się do zaleceń.
Bo jest wiele takich.
Ale są inne czynniki, które mogą na to wpływać. Więc tak, po pierwsze, często jest tak, jak zabieramy się, że tak powiem, za zmianę właśnie stylu życia, to od razu zaczynamy i na przykład dietę właśnie z deficytem kalorycznym i do tego zaczynamy bardzo intensywne ćwiczenia. I zazwyczaj w takich dietach też jest odpowiednia podaż białka, która umożliwia na przykład budowę masy mięśniowej. I może zdarzyć się tak, że po prostu zaczynamy budować masę mięśniową i tkanka tłuszczowa ulega trochę redukcji, ale przez to, że jej trochę masa mięśniowa zaczyna właśnie wzrastać, no to tutaj no nie będzie widać aż takiej różnicy na wadze.
Czyli nasze mięśnie zaczynają ważyć więcej.
Tak, ogólnie tak, więc wtedy możemy nie widzieć aż takiej dużej różnicy na wadze. Ale oczywiście ja zawsze też mówię, że trzeba na pewno się przyjrzeć temu, czy dobrze tutaj oszacowaliśmy tą kaloryczność diety, bo może być tak, że wydaje nam się, że jesteśmy na deficycie, a jednak coś tam dodatkowo jemy, więc to trzeba po prostu już sobie tutaj dobrze przekalkulować. I tak, odnośnie też wagi i wahań na wadze, bardzo, bardzo duży wpływ u kobiet ma to, w jakim jest dana kobieta w momencie, jeżeli chodzi o cykl. Odnośnie właśnie miesiączkowania, ponieważ tutaj oczywiście kwestia hormonów ma bardzo duży wpływ i podczas właśnie też na przykład już nawet tydzień przed miesiączką waga może wzrastać nawet do kilograma, do 1,5 kilograma i to wcale nie jest związane z tym, że jemy więcej, że to jest tkanka tłuszczowa, tylko tutaj kwestia jest na przykład zatrzymania wody i układu hormonalnego. Ja też zawsze powtarzam paniom w gabinecie, że tkanka tłuszczowa nie bierze się z powietrza, więc jeżeli nie jemy więcej, jesteśmy tego pewne, że nie jemy więcej, nie dostarczamy kalorii, no to tutaj jest po prostu wtedy inna przyczyna.
No i zazwyczaj wtedy kilka dni po miesiączce już ta waga wraca do tych wartości wcześniejszych.
No dobrze, a możemy na przykład przybrać w tygodniu na przykład 4 kilo? Czy to jest w ogóle realne, żebyśmy dostarczyli tyle kilokalorii?
Ale chodzi Pani o tkankę tłuszczową.
Mhm.
Może być to realne, ale trzeba było zjeść takie ogromne ilości, że no nie spotkałam się z tym, żeby to <laughs> aż tyle przytyć na tkance tłuszczowej. To raczej są naprawdę takie przypadki bardzo już sporadyczne, więc to raczej nie ma takiej możliwości.
Mhm, mhm.
Nawet jak jest wzrost na wadze, na przykład po jakichś imprezach, jak gdzieś jesteśmy i jemy bardziej przetworzone jedzenie, ma większą ilość soli,
Mhm, mhm. Nie wiemy, ile jest na tym talerzu kilokalorii, bo nie gotowaliśmy tego, nie byliśmy przy...
tak, wypijemy na przykład trochę mniej wtedy też wody, no to wtedy na drugi dzień może być spokojnie kilogram, półtora kilograma na wadze więcej.
Mhm.
Tylko to jest kwestia taka, że to będzie dzień na przykład właśnie podany.
Utrzymuje się kilka dni, a zaraz się...
No tak dzień, dwa i jeżeli wrócimy do zdrowych nawyków, no to ta waga powinna wrócić już do dokładnie.
Mhm, mhm. Prawidłowej normy. Mhm.
Jednak to, co chciałam jeszcze tutaj zwrócić uwagę, że jeżeli zobaczymy, że no nie jesteśmy, właśnie jeżeli chodzi o kobiety, to kobieta jest powiedzmy już właśnie po miesiączce, a nie jest przed miesiączką, tam kilka dni i również inne czynniki nie mają wpływu, a jednak ta waga ciągle tak, że tak powiem, skacze o duże takie wartości, no to trzeba zwrócić uwagę już tutaj pod kątem zdrowotnym, czy nie ma się obrzęków, czy właśnie układ hormonalny prawidłowo pracuje, no bo wtedy to ma wpływ. Ale jeżeli, tak jak Pani mówiła na początku, widzimy, że ubrania są luźniejsze, ćwiczymy dużo, masa mięśniowa wzrasta, tkanka tłuszczowa ulega redukcji, no to tutaj sytuacja jest prawidłowa.
Niektóre panie chcą bardzo szybko zmienić tą cyferkę z przodu na swojej wadze i wtedy bardzo intensywne treningi wprowadzają. Co tutaj się wtedy dzieje?
Znaczy to nie można uogólnić każdej sytuacji, ale tak przybliżę sytuację z gabinetu, co wiele pań, że tak powiem, też ma takie tutaj problemy, że już pod koniec redukcji wagi, powiedzmy już dana kobieta ma za sobą 8 kg, na przykład jeszcze tutaj 2 kg tkanki tłuszczowej chciałaby zredukować. I wtedy właśnie już te spadki na wadze troszeczkę wolniej następują zazwyczaj.
Mhm.
I to w zależności jeszcze jaki kto ma cel, bo jeżeli komuś chodzi właśnie tylko o pomiary, znaczy pomiary, o wygląd, o sylwetkę, no tak intensywnie ćwiczy, no to wtedy buduje się masa mięśniowa, powiedzmy na przykład w zależności jakie ćwiczenia robimy, jak robimy więcej na uda, na pośladki, no to wtedy te części są bardziej rozbudowane, no ale wtedy waga nie będzie aż tak ulegała redukcji. Dokładnie, tutaj też ma wpływ to, jak się nawadniamy, ale generalnie no wtedy rozbudowuje się dana masa mięśniowa.
Więc jeżeli...
A jakie ćwiczenia wysmuklają?
Tak, ja tutaj już dokładnie o ćwiczeniach też nie będę mówiła, ale wtedy właśnie bardziej najlepiej zwrócić uwagę na to, że właśnie bardziej już pod kątem ćwiczyć wysmuklania ciała na przykład, no i oczywiście utrzymywać odpowiednie też nawodnienie, niż wykonywać tylko takie ćwiczenia stricte na rozbudowę masy mięśniowej. U kilku pań też, które właśnie tak na przykład zaczęły ćwiczyć czy pilates, czy jogę, tutaj też to pozytywnie zadziałało, ale mówię, to już od ćwiczeń to jest trener personalny generalnie, a tak no to po prostu trzeba mieć na uwadze, żeby każda właśnie kobieta też wiedziała, że to nie jest coś złego, że na przykład waga będzie trochę wyższa niż planowała, jeżeli będzie już dobrze się czuła w swoim ciele i z takimi obwodami, jakie będzie miała.
Czyli Pani Doroto, podsumowując, nie tylko waga, znaczy waga nie jest wyznacznikiem naszego wyglądu, samopoczucia i zdrowia.
Tak, ja powtarzam w gabinecie na większości wizyt, że na masę ciała ma wpływ tyle różnych czynników, że nie możemy się sugerować tym, że chcemy mieć taką, taką i już, bo naprawdę dużo różnych czynników wpływa, no i najważniejsze, żebyśmy my się dobrze czuli w swoim ciele w danym momencie.
Dziękuję dzisiaj za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.